Siemka, <laughs> witam w kolejnym odcinku o motorynce M3. I tak, wstępnie tutaj jest troszkę poskładana. No troszkę to po prostu założony schowek. Schowek jest to na współczesna produkcja, ten odlew. Fajnie wygląda, nie powiem, że nie. Jak się go nagrzeje, to się robi elastyczny bardzo jak guma. Ale trzeba uważać, żeby nie pękł, bo wtedy się go nie da pospawać. No, mój niestety pękł tutaj w środku, tam zaraz za rurą. Ale to dlatego, że kiedyś go tam zakładałem i go nie do końca rozgrzałem, bałem się, żeby go nie spalić. A to po prostu trzeba było go grzać jeszcze bardziej. I wtedy naprawdę jest taki elastyczny, można go wyginać, formować jak się chce. No i coś założyłem go, ponawiercałem dziury, przykręciłem. Tak samo założyłem błotniczek. I z błotnikiem jest tak, że no ta rama była z tyłu spawana i ona nie jest idealnie prosta. I to tutaj widać. Czyli tak, ten błotnik no jest troszkę krzywy. Ale to z racji tego, że ta rama była z tyłu spawana, poprawiana, nie było to takie łatwe. I widać tą różnicę, że jest to delikatnie przechylone. Ale to po prostu tutaj w momencie przykręcania tych śrub tutaj z boku chcę podłożyć tutaj pod spód kilka podkładek i mi się wydaje, że ten minimalny skos to się wyrówna i to będzie w miarę wyglądać. Wahacz tak, tutaj jest pewnie ta śruba, zastanawiacie się po co. Dlatego, że wahacz brakuje mi około pół centymetra, żeby zmieściło się koło. Ten wahacz też był zmasakrowany, go kupiłem. Gdzieś tam był poprawiany. Nie wiem, czy przez to tak się skurczył, ale po prostu jak mam tutaj koło, to to koło no brakuje tak naprawdę o szerokość tej podkładki. No i tak będę zakładał te podkładki oryginalne, one są dużo cieńsze, ale sam fakt, że nie chcę wejść, no to musi mi tutaj to zmienić. Tak, to też stoi druga motorynka, ale to akurat już <laughs> nie jest moja. I tak, teraz biorę się za kanapę. Tutaj mam pomalowaną już, no zresztą, blachę siedzenia. Mam kupiony nowy pokrowiec z gąbką. I teraz po prostu muszę tutaj wziąć i pozaczepiać te małe zatrzaski o pokrowiec. Ej, tutaj sobie przygotowałem do tego kombinerki z taśmą izolacyjną, żeby sobie nie uszkodzić ani pokrowca, ani tutaj za bardzo lakieru.
Także biorę się za zakładanie i za chwilę Wam pokażę efekt. Dobra, kanapa jest przygotowana. Spinki tutaj pozapinane, dociśnięte. Uchwyt tutaj siedzenia jest przygotowany, tak wstępnie wkręcony, żeby mieć jeszcze regulację podczas założenia tam na ramę. I zaraz będę właśnie zakładał i sprawdzę, jak to wygląda. Dobra, kanapa siedzi. Wygląda to w miarę przyzwoicie. O, jak to będzie wyglądało, to najlepiej pokażę już motorynka złożona do końca i na kołach. Nie wiem, jak złożyć przedniego zawieszenia, bo miałem gdzieś ocynkowane miseczki tutaj, oryginalne. I wiem na pewno, gdzie jest jedna, jeszcze jednej nie mogę znaleźć. I zobaczę, czy założę to ocynkowane, czy może kupię te nowe chromowane. Jak znajdę ocynkowaną tą drugą, no to wlecę te dwie, jak nie, no to wtedy właśnie w chrom. I będę się bawił przed nim zawieszeniem. No i w sumie jeżeli ten wahacz tutaj puści, tak jakby podda się tej sile, no to już będę mógł założyć tylne koło i powoli tam dystansować osłonę łańcucha i resztę. Amortyzatory tylnie. Tutaj muszę odkleić taśmę i przegwintować ten gwint jeszcze raz. Ma w miarę taką fajną, ładną sztukę. W sumie no parę. Jedyne co, to po prostu trzeba je dobrze umyć i założyć nowe tulejki gumowe. Czyli to też zamówię na spokojnie i myślę, że na następnym odcinku będę tutaj już zakładał resztę takich rzeczy. Także to tak na szybko dzisiaj tam za dużo się nie porobiłem. Także no, WSK dalej też czeka. Komar czeka, wszystko czeka powoli. Ale teraz będę miał więcej czasu, także będę miał jak to działać, no i bak ogarnąć, żeby w miarę, no bez baku to nie pojeździ. Dobra, także dzięki, siemka.